Numer na policję.
Nie, nie, o te, o te rury, o te rury.
Cicho!
Tak,
No, te rury.
Przez to rury.
Że wywaliły.
Aha.
Wywaliły przy wodociągach.
A ludzie kurwa o, o czwartej rano.
Przez przeróbki.
Halo? Yy, witam pana. Yy, ja dzwonię teraz, yy, przepraszam, że tak późno, ale dzwonię w takiej sprawie, bo yy, rury w okolicach kanalizacji yy, wypieprzyło po prostu. Yy, przy, przy wodociągach. Tutaj, tutaj w Topoli, przy wodociągach.
Tomczyk Marian z tej strony.
Tom, Tomczyk Mariusz z tej strony.
Tomczyk Marek.
Mari.
No, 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 właśnie dzwonię w takiej sprawie o pana, no, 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 no wypieprzyło całe rury, no.
Pana przeróbki.
Przez pana.
Prze, przez te pana przeróbki całe.
Tak, tak.
No, no tak, no przez pana przeróbki, no. No. I, i wszystko, wszystko zalone, całe upierdolone, no wie pan co. Tak, tak, tak to jest nie robota po prostu, tak się robi, to się robi z głową wszystko. No, rozumiem.
Ale wywalił.
No, no to jak wywaliło, to jak może być dobrze zrobione? No, no, no niech pan sam powie, niech pan mnie po prostu w chuja nie leci, no. Po prostu.
No niech pan przyjdzie zobaczyć, jak jest zrobione. Są odstojniki zrobione, normalnie podłączone jest.
No to ja tutaj jutro podjadę sobie do Topoli, ale po prostu no, no wszystko zajebane jest po prostu. Koło chałupy, koło wszystkiego.
Gdzie? U kogo?
No, no, no u mnie, no, no. No, no, u, u, no to, no u cichego, no, no ujebane wszystko w pizdu.
Jak u pana? Ja nie wiem.
Rozumie pan.
Cichego?
No u cichego, czy nie u głośnego. No, nie wiem, niech pan tam może się ubierze, zobaczy jak to wygląda, czy cokolwiek, przejedzie.
Gdzie? Do kogo?
Polonezem.
Do, do, do cichego, no.
No przecież ja koło cichego mieszkam.
No to niech pan sobie zobaczy, Jezus, jak, jak wyjebało wszystko, no.
Tam za domem.
Ja nie wiem, ja
Wszystko, wszystko za domem zalane wodą, panie, wszystko. Błota tak narejdowane, że to się w głowie nie mieści.
Jarę idą.
Takie narejdowane po prostu, rozumie pan?
Zobaczymy jutro.
Proszę.
Zobaczymy rano, co będzie. Ja nie...
Ale to do rana to nie można czekać, ga gadzina cała uwolano, rozumie pan?
Do rana całą wiochę zaleje.
Ca całą, całą wiochę zaleje do, do rana, rozumie pan?
Poloneza tam leje.
Wszyscy będziemy pływać w gównach po pas po prostu. Proszę.
Będzie poloneza.
A, ale... No, no nie. <laughs> Do widzenia.
Głupoty pan gada.
Dobranoc. Zobaczymy jutro rano te rury. No, będzie wam pompować, kurwa. <laughs>
Allah!
Ale...
Nas został rozmowa.
Czegoś to się nie rozłączy.